Cześć Daruś.
Cześć, cześć.
Słuchaj, zanim zaczniemy, czy dostaniemy pozwolenie, żeby to wrzucić na YouTube'a?
Tak.
A to Ci dziękuję bardzo. Teraz powiem tak, czym się ogólnie zajmujesz, Daruś?
Teraz?
Tak, teraz.
Siedzeniem na ławce.
Czyli jesteś bezdomny, tak?
Bezdomny.
A jak zarabiasz pieniądze?
Datkę od ludzi.
Tak? Czyli tak zwaną na wędkę chodzisz, czy nie?
Nie, nie, nie. Nie, bo ja mam chore nogi, więc ja się praktycznie nie ruszam z tej ławki.
Aha, a tutaj ogólnie na ławce śpisz teraz.
Tylko na ławce, tak.
No opowiedz coś o sobie.
No to ja mogę powiedzieć. Że nieudane związki miałem i uciekłem w alkohol.
No, no to wiesz co, ja tak samo miałem, wiesz? Wiem, co to jest za ból. I wiem, jak ciężko z tego wyjść.
No. Ale ja potrafię z tego wyjść.
No to bardzo dobrze, to tylko szacunek dla ciebie.
Po prostu jak ten ośrodek tylko zaliczę.
A, bo, no opowiedz coś o tym ośrodku.
Ośrodek? Prowadzą go księża.
Mhm.
Orioniści zresztą.
No nie mam zielonego pojęcia, kto to.
No to jest taka sama wiara jak i nasza, to jest wiara katolicka, tylko to jest jakiś odłam, tak jak siostry masz y, zakonne.
Mhm. Mhm.
Jedne są takie, drugie takie, zakony są, po prostu zakony.
Aha.
No i tam bajkowo było, bo tam byłem przez pół roku.
Mhm.
No ale złamałem regulamin, musiałem opuścić ośrodek.
Aha, czyli się pewnie napiłeś.
Dokładnie.
A ogólnie czym się wcześniej zajmowałeś?
Budowlanka.
Budowlanka, tak?
Z początku to miałem właśnie, tak jak mówiłem, ten sklep wędliniarski, a później to już budowlanka.
Aha.
Całe życie w budowlance. Ja w ogóle z zawodu jestem blachartyka, więc
A, no to widzisz. No to akurat elegancko.
no.
A ogólnie tak ile jesteś na ulicy teraz?
Od w tej chwili to jestem od maja. Od początku maja. A w życiu od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
O rany, to ty sporo przeżyłeś, chłopaku.
No to wiem, ale miałem związki, wiesz, mieszkałem, wynajmowałem sobie pokoje. Także ta bezdomność, można powiedzieć, mnie dopadła pięć lat temu, sześć.
No ja cztery lata byłem bezdomny, więc wiem, wiem, wiem z czym to się je, wiesz?
No, tak mówię, no, taka ciągłość, ciągłość bezdomności to około sześciu lat.
No. No to sporo, wiesz?
Sporo, sporo. Przeżyłem.
A gdzie spałeś wtedy?
Klatki, ta, ta ławka.
A skąd ogólnie jesteś?
Z Warszawy.
Z Warszawy.
Z Warszawy.
No to tak samo jak ja, wiesz?
Grójecka sto trzydzieści.
No ja akurat na Jelonkach, na Bemowie, wiesz?
No i, i Raszyńska osiemnaście. Bo tam przemieszkałem, przemieszkałem też trzynaście lat.
No wiem, gdzie to jest.
Na Raszyńskiej, na Grójeckiej ponad dziesięć.
O.
W związku małżeńskim. Jak mi się to posypało, tak mi się posypało całe życie.
A no wiem, jak to jest. A ile, Daruś, masz lat?
Słucham?
Ile masz lat, Daruś?
pięćdziesiąt pięć.
No to się dobrze trzymasz, powiem ci szczerze, bo widziałem te takie osoby, jak mają czterdzieści parę lat, że wyglądają na sześćdziesiątkę. Dobrze się konserwujesz.
To może nie tyle konserwacja, co geny.
No, ale dobrze wyglądasz.
No, bo mój tatuś też był posturny. Na wsi pracował.
A no to, no to wiadomo, na wsi to jednak mają ludzie powera.
No to więc... Dokładnie.
Co tam jeszcze, Daruś, powiesz ciekawego?
No co ja mogę powiedzieć? No uciekam do tego ośrodka, to jest najważniejsze.
No ja trzymamy z dziewczynami, z dziewczynami.
Pod, podjąłem, podjąłem decyzję. Już na sto procent. Bo przychodziła do mnie pani opiekunka, yy, prosiła mnie nawet, żebym się zjawił u niej, wypisał mi ten wniosek, wiesz, na ośrodek.
No.
Ale wolałem siedzieć sobie tutaj.
A no to widzisz, wiesz, wiesz co to znaczy pociągnij do alkoholu, nie?
To może nie tyle alkohol, co ta wolność, wiesz? Człowiek jest, robię co chcę, tak.
No bo robisz co chcesz. Tak, nie wstajesz o tej do pracy, wiem coś na ten temat, po, po totalny luz, nie?
Dokładnie. No ale to wiesz, to, ta wolność się ubzdurowa tutaj.
Ach.
Bo obowiązki człowieka do czegoś mobilizują.
No tak.
A to nie ma żadnych obowiązków, zero mobilizacji.
Masz jakieś w ogóle wsparcie?
Od, od ludzi dookoła. Od znajomych, przyjaciół, od ludzi, którzy przychodzą tędy, wiesz. Bo mam też zasiłek stały, ale siedemset dziewiętnaście złotych, ale będąc tutaj, nie mając mieszkania, nie żadnego lokalu, zasiłek został zatrzymany.
A ile masz tego zasiłku? O, no to na. Mhm. A i to też będzie plus do tego, że ty idziesz na ten ośrodek, żeby w tym momencie zwracają ci to, tak?
Ośrodek i to wraca, wraca wszystko. Wraca, tak, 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 tak.
Dokładnie?
To wraca.
A za co masz ten zasiłek?
Na moją chorobę.
A co w ogóle, na co chorujesz, jeżeli mogę spytać?
W chwili obecnej moją podstawą jest polineuropatia.
A co to jest? Jak mógłbyś opisać?
To jest jakby zanik mięśni w nogach. Głowa ci mówi do nóg. Nogi idziemy, a nogi mówią nie, będziemy siedzieć.
O rany.
No i w dwa tysiące pierwszym roku przeżyłem też zatrzymanie serca, dwa i pół miesiąca śpiączki, dlatego ten zasiłek jest.
O rany. O rany. To aż tak? To trochę chorowity jesteś, co?
No, ale nie, tak czuję się jeszcze. Tylko żeby te nogi odpuściły, to... Ale odpuszczą. Tylko na ośrodek pojadę, odpuszczą i z powrotem.
Odpuszczam? No tak, bo na ośrodku też będziesz miał lekarzy, prawda? I ci pomogą.
Będę miał lekarzy, tak, leki, wiesz, to wszystko.
Mówię, my z dziewczynami możemy ci do wtorku pomóc, tak? Jeżeli będzie trzeba, to pomożemy, tak?
Okej, okej, okej.
Zawsze tam jedzenie jakieś od nas dostaniesz, jak ja jeżeli nie masz koca, to ci damy jeszcze koc.
Mam, mam, wszystko jest.
Dobra, i czego powiesz, co potrzeba, to my zorganizujemy.
Dobrze.
A tak czy siak zostawimy ci numer telefonu, jak będziesz szedł na ośrodek, żebyś zadzwonił do mnie.
Chciałbym, chciałbym, bo ja to zaraz sobie telefon zorganizuję i będę chciał was na Facebooku złapać.
Mhm. O dobrze, nie ma żadnego problemu.
No.
No kurczę, będzie nam strasznie miło.
Zresztą ja mam swój adres na Facebooku, więc yy,
No to nie ma żadnego problemu, nie widzę w tym problemu.
jeżeli chcecie, to podaję od razu i
No to akurat po wywiadzie podasz, to któraś z dziewczyn, któraś z dziewczyn po prostu wyśle i zaprosi o mnie.
podam, podam dziewczynom. Zapiszę sobie, tak.
Tak, tak. To tak jak mówię, no.
Jest okej.
Jak jest okej, to dobrze. A jak deszcz pada, to gdzie chowasz się?
Tu.
Nawet jak pada deszcz?
No przecież teraz jak padał. Trochę przemiękłem.
No rany.
<laughs> Ale zaraz wszystko skończę.
Ja mówię,
Jestem, jestem przygotowany na takie warunki.
no ja wiem, coś to tak.
Życie mnie tak doświadczyło, że już nie potrzebuję, wiesz, prosić ludzi, żeby mi parasolkę przynieśli czy coś, bo i tak mi dużo pomagają, więc
No wiesz co,
ja małą łyżeczką, małą łyżeczką.
no wiesz co, ja przez te cztery parę lat nie miałem w ogóle pomocy, chociaż prosiłem, nie? Aż się dziewczyny zjawiły, no i mnie zabrały, tak? Zresztą ci pokazywałem, jak ja wyglądałem wcześniej.
Tak, tak, tak. To i tak miałeś, miałeś dużo szczęścia, powiem ci, u dziewczyn, no.
Jaka jest różnica teraz? No bardzo dużo. Ale wiesz co, ja może kiedyś byłem taki, jaki byłem.
Ja też powiem, powiem, że dziewczyny są naprawdę fajne.
No tak, no.
Fajne, one są pomocne.
Mają serducho, co?
Tak, mają serducho.
Mają, mają, widać to.
I, i to mnie się udziela automatycznie, wiesz?
No to akurat je, za, potrafią zarazić właśnie tą swoją dobrocią.
<laughs> Tak, tak. Dobrocią, tym uśmiechem, pomocą.
No. No to mówię, no. Zawsze, zawsze mówię, do wtorku, jak będzie trzeba, to ci pomożemy.
Okej.
Ty mówisz, że się stąd w ogóle nie ruszasz.
Nie ruszam się.
To jutro rano, jak wstanę, będę do lekarza jechał, to do ciebie wstąpię i ci jakieś bułki, wiesz, jakąś wędlinę ci przyniosę.
Okej. Okej. Okej.
Coś do picia, żebyś miał.
Dobrze.
A jak będzie trzeba, to jeszcze termos zorganizujemy i kawy tam się na ciepło napijesz czy coś, nie?
Mm. Już bez takich, bez takich.
Nie, no słuchaj, jak pomagamy, to już pomagamy, tak?
Ja rozumiem.
No w ten sposób, w ten sposób jakiś możemy pomóc.
Aha, od A do, od A do Z. No rozumiem, rozumiem. Cieszy mnie to.
No wiesz co, nas będzie cieszyło, że chociaż tak będziemy mogli pomóc.
Jest, jesteście, jesteście fajni ludzie.
O Jezu, dziękujemy.
Zgrani, fajni ludzie. I bardzo pomocni.
O, dziękuję bardzo. No wiesz co, ja też ja byłem jaki byłem kiedyś, ale zawsze pomagałem, nie? No i
No to samo co ja. Ja też, jeżeli mogę komuś pomóc, z kolegów nawet tam, nawet nieznajomych, mam cokolwiek, dzielę się.
no tak, wiesz co, bo mnie świętej pamięci Matula nauczyła z domu, że ostatnią kromką chleba, żeby się podzielić.
Oddaję, dzielę się. Moja mama też.
No to jednak jest racja, wiesz? To jest jednak racja.
Chociaż ja musiałem mamie już do samego końca ja pomagać, bo mama była tak skorowana, że Ale jeszcze byłem w dobrej sytuacji, bo prowadziłem ten sklep wędliniarski, więc stać mnie było na to.
No.
A później jak mi się posypało, więc teraz ja jestem w potrzebie.
No wiesz, ale widzisz, no są ludzie dobrego serca, tak? Tak jak mówiłeś, że znajomi ci pomagają, przyjaciele.
Są ludzie, są. Są? Tak, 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 tak. Ale i obcy ludzie mają serducho.
Mają, wiesz, ja to zauważyłem po sobie, że mają, mają.
Mają serducho.
Naprawdę wielkie serce mają niektórzy ludzie.
I wielki szacun dla nich. Jeżeli by to oglądali, to szacun dla nich.
No, miejmy nadzieję, że będą oglądać.
Także
Tak jak mówię, tak jak mówię, ja wiem po sobie, jak to było, tak? Jest trudno, jest trudno jak cholera.
no jest trudno, jest trudno, ale można z tego wyjść.
Można.
Można.
Tylko trzeba chcieć, wiesz? Bo są ludzie, którzy nie chcą.
Mówię tu, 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 poukładać sobie.
Tak. Słuchaj, my takiej mojej koleżance chciały też dziewczyny pomóc, ale ona się wyparła, że nie chce, rozumiesz tego?
Aha.
Że ona woli żyć ta, tak, jak żyje i tyle, tak?
Nie, no mnie już yy, zbrzydło takie życie, wiesz?
No wiesz co, mi tak samo, w którymś momencie mi też zbrzydło, wiesz?
Tak, tak.
Biegać przebladę za złomem, prosić ludzi o pieniądze, to męczące jest później.
Tak. Um, u mnie znowu, żebym ja prosił kogoś, moja dusza nie pozwala.
A widzisz, a widzisz.
Ja wolę głodny siedzieć, poczekać, może ktoś przyniesie, ale nie wstanę, nie powiem, proszę pana, pan mi da dziesięć złotych, bo ja muszę śniadanie zjeść. Nie.
No, no to jesteś charakterny.
Nie jestem charakterny.
Jesteś, jesteś. No mówię, no.
Nawet jak coś dostanę od kogoś, ja tym się podzielę z przyjaciółmi, znajomymi, bo wiem, że też potrzebują, co niektórzy.
Masz dobre serducho. No, wiesz co? Żeby każdy miał takie dobre serce. Żeby każdy miał takie dobre serce, inaczej by świat wyglądał, nie?
Ja w tym ośrodku też byłem bardzo lubiany, bo byłem do rany przyłóż. No ten jeden poślizg, no zniszczył mi znowu.
Ale dobrze, że wracasz z powrotem, tak? Masz tam wejście, tak?
Mam wyjście, bo ksiądz nasz wypraszając powiedział, panowie, nic żeście takiego nie zrobili groźnego. Jeżeli macie skierowania, ja was przyjmę z powrotem.
A masz skierowanie już?
Właśnie we wtorek lecę na ośrodek
A. A gdzie ten środek się znajduje?
Łaźni
A gdzie to jest?
koło Błonia.
Koło Błonia.
pięć kilometrów przed Błoniem.
Akurat wiem, gdzie są Błonie.
Więc to jest pięć kilometrów wcześniej. Po prawej stronie tam jest taki skup palet i tam trzeba osiemset metrów od trasy poznańskiej przejść. Tam jest kościół, jest ośrodek dla bezdomnych i jest Z O L, Zakład Opiekuńczo-Leczniczy.
Mhm.
Tam jest ponad, łącznie z nami bezdomnymi, to jest dwieście osób.
No to sporo.
Sporo.
Także mieliśmy co tam robić na kuchni.
Naprawdę sporo. A bo ty tam na kuchni pracowałeś?
Znaczy na obieraku, ziemniaczki, włoszczyzny i tym podobne przygotować na kuchnię, żeby kucharki miały z czego robić.
No. A. Czyli wy po prostu przygotowaliście to, co mają ugotować.
Tak. I dlatego, dlatego były u mnie panie z opieki, powiedziałem, że chcę wracać tylko do Woźniego.
Ale widzę, że... Aha.
Także
No mówię, no. To dobrze. Dobrze, Dareczku, to w takim razie się do zobaczenia. Dużo zdrówka ci życzymy i do najbliższego spotkania.
dzięki, dzięki i jak najmniej takich pacjentów jak ja.
O Jezu, nie trzeba tak mówić. Trzymaj się cieplutko.
Do zobaczenia. Hej.